Cześć, ja jestem AleQ.
Hey, Caesar, the Yay leaving San Fierro, right?
Spieprzaj mi z tymi zadaniami!
But they're using bikes, C J. They go cross country.
Jezu, czy chłop nie rozumie po ludzku?
Not right now.
Nie, gościu.
I gotta check into some shit.
Jezu. E, taki, taki dosyć przypasiony, gruby jestem. A to ja, dobra. Mniejsza. E, witam was w kolejnym odcinku G T A San Andreas. Dzisiaj mam nadzieję, że nie dostanę większego raka niż ostatnio. Zaczynamy. Krak, bum, bum. Boż.
Carl, you're a fucking hero down in L S. I just spoke to my cousin.
Not with my people, I ain't. Shit's still fucked up.
Hmm.
Man, I got homies I used to run with that turn they back on me over this.
Yeah, well, what are you gonna do, huh?
Fucking Ryder, man. That was my homie. And I killed him.
Fucking midget deserved it, eh? Little asshole tried to bang your sister, you know that?
No. For real? Shit. Maybe you right then, man, but
Cheer the fuck up! You're going soft on me, man. You did something good, eh?
Yes, you did. But this isn't over yet.
what you mean?
Well, your former friends have a factory. And the way I see it, if you take that out, you will have put them out of business for good.
Hmm. Ciekawe.
Yeah.
C J.
Who is this?
I work for Woozie. He told me to call you.
All right, what's up?
I'm rigging a car with explosives so you can take out the crack factory. Drop round the garage downtown.
Cool. I'll be at you in a minute.
Jadę, jadę. Już jadę, po to. O, wozik cały już jest. Ciach, ciach. Jedziem. O Jezu. Aj, koch, na pewno tęskniliście za moją jazdą. Ach, ja też. To jest jedyna rzecz, za którą tęskniłem w G T A. Zdecydowanie. Mhm, tędy. Uwaga, policja przede mną. Nie chcę w nich bombnąć. Przepraszam. Na czerwonym świetle, norma. Ja, przecież ja całe życie tak jeżdżę. Yeah. Powiedzmy. Jadziem, panowie! Woohoo! I no dobra. Chateaubriand rocznik. I co tu ciekawego? O.
Hey, man, is it ready?
She's all set. Get in. She's packing enough to take out that crack lab.
Dawaj, ziomuś.
I've wired in a delay timer to give you time to get out.
Podpiąłem zegar.
Cool, good looking.
Gościu, kozak z ciebie, nie tam. A te kobiety zawsze się pchają, no ja nie wiem. Dobra, wypadałoby trochę go nie uszkodzić pewnie, co? Gdzie ja mam tu jechać? Tu? Nic nie widzę. Jaka i tutaj każe mi skręcić, a ja tak jadę jakoś po rosyjsku teraz. No powiedzmy, mam nadzieję, że nie będę teraz się wracał. Ze mną jest wszystko możliwe. O Jezu. O. No miałem... Dobra, nieważne. Nic się nie stało przecież.
You're in my...
Gdzie ja mam z tym jechać teraz? Już kuźwa!
Oh, you asshole, my shit!
Szkoda moich słów na to. Po prostu szkoda moich słów. Dobra. Ła, ła, gdzie mam moją broń? Mm.
Oh, look.
It's a hit.
Trafienie.
Get out there and kill the fool.
Idź tam i zabij tego debila. Super. Pokażcie się. Jezu. Nie mam kamizelki, bo oczywiście nie kupiłem, bo po co, nie? Uhu. Czekaj. Może... Dobra, walić ich.
Nowhere to run now.
Uuu. Au, au! Dajcie mi broń moją.
Watch it. Get off of me.
Somebody grab him.
Wracam do auta. Gdzie mam jechać? Gdzieś na tyły, tak? Powiadacie. Hmm. Walić was.
I co ja gdzie mam tym, z tym teraz wjechać? Nie tutaj, wiedziałem. Wiedziałem, że to trzeba... No, weź już. Ogarnij się. Dlaczego zawsze policja mnie goni? Ja tego nie rozumiem. Oni się na mnie od ostatniego odcinka uwzięli, a ten samochód się nie chce dobrze prowadzić.
Ah, sake.
Spadaj. Głąbie. A tu trzeba jechać, Jezu. Ja już tam jechałem gdzieś.
Motherfucker.
Mhm. Spieprz. Aha, no to żeśmy podziałali, ci powiem. Jest! Tak miało być. Tak miało być dokładnie. Jeszcze raz. A ja nigdy żadnej misji nie zrobię na... no. Na za pierwszy raz. Jeszcze raz. Ja nie lubię po prostu robić szybko misji. Ja wam to powiem.
Yeah.
C J.
Who is this?
I work for Woozie. He told me to call you.
All right, what's up?
I'm rigging a car with explosives so you can take out the crack factory. Drop around the garage downtown.
A Jezu, Jezu. Siadaj go wozu, nie denerwuj już mnie. Ta gra naprawdę doprowadza mnie do furii. Ja już chcę szkołę latania. Chcę polec tam. Aha, ja w ogóle w tym nie w tą stronę jadę, super. Zajebioza. Zobaczycie. To będzie po prostu bomba, co ja teraz zrobię. Wszystko przez tą policję. Się wysrała normalnie. Wszystko byłoby dobrze, bo zabiłby mi... Ja pierdzielę, ale oni ci ludzie jeżdżą! Już idzie do cholery dostać przez tych ludzi. Dobra, jadę po to. Bynk. Jabadabadu. Dobra, mogę to przyspieszyć, dziękuję. Już każdy to widział.
Hey, man,
Nie musimy tego oglądać po raz kolejny raz, znaczy drugi na razie, ale no... Wiecie, o co mi chodzi. Za chwilę ten będę skręcał, jak myślałem. O matko jedyna. Te auta to się tragicznie prowadzą w tym G T A, naprawdę. Nie wiem, ale Sainz mi się przyjemniej grało. Ta gra wywołuje u mnie zniechęcenie takie duże, naprawdę. Naprawdę ja wolę Gothica. Zdecydowanie.
Gothic o wiele jest taką, no, inną totalnie grą, bardziej mi odpowiada. Jestem nastawiony na miecze i tak dalej, a nie tam jakieś strzelanko z broni palnej. Ja tam wolę jednak łuki i tak dalej. To jest przyjemniejsze. Dobra. No i co tutaj mam zrobić? Przejedź go. No dobra, to przejadę ich. Może być?
We're being hit!
E, dobra.
Open the gates and raise the dumb fuck, Holmes!
Otwórz bramy, rozwal tego tępego pojebańca, Holmes. Zajebiście. Mm. Dobra, chodź tu, chłopie. Jezu, dlaczego ja nigdy nie mam kałacha wybranego docelowo? Aha, jeszcze jeden? Ilu was tu jeszcze jest, co? Ilu was tu zawsze jest, kuźwa? No nie chcę, żeby znowu mi samochód ro... No. Jadę tędy. Zdecydowanie mnie chodzi tylko o to, żeby dojechać tutaj. Tutaj mam wjechać? Chyba tak. Ale źle się za to zabrałem. Zrobimy inaczej. O. Powiedzcie mi, dlaczego ten wóz się tak prowadzi dziko? Przecież mi nawet opony nie przebili. Dobra. Zaparkuj. No właśnie chcę zaparkować jakoś tam. Tam, gdzie ten znacznik mnie prowadzi, ale no nie idzie za bardzo jakoś. Dobra.
This ain't no parking lot.
Jak nie? Ja tu widzę parking. Gdzie to jest w ogóle? Dobra. Dobra, jesteśmy na miejscu. Lewy przycisk myszy. Opuść magazyn, zanim się skończy czas. Super. Zajebiste info po prostu.
Yeah, what you gonna... Oh!
Powiedzcie mi, dlaczego nigdy nie mam przeładowanego karabinu? Jezu, moje strzelanie z kałacha to jest ból. Dobra. Dziękuję, udało się! Fajnie, nie? Wyjdź przez główną bramę. Aha, teraz jeszcze trzeba zabić pewnie... No oczywiście, że tu będą...
Dobra, przeładowane. Jeszcze tu coś jest? Widzę. Hmm. Aha, tu są jeszcze. Dobra, widzę ich. Nie zabił się. Zamknęli bramę i co teraz? Aha, o kurwa. Aha, super. Myślicie, że ja to zrobię? Jep, udało się. A policja takie, o kozak, kozak, grasz, kozak, normalnie. Dobra, ale udało się, nie wierzę w to. Ja w to nie wierzę. Wy chyba też. Tak sądzę, że nie wierzycie, bo jak ja nie wierzę w to, co ja zrobiłem, no to tym bardziej wy nie możecie w to wierzyć. No, jolo, nie? Nie, czy, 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 czy. No, byście chcieli mi na minę wprowadzić, nie ma tak. Dobra. Aha, nie ma zapisu, muszę... Aha, to skończenie misji jest na razie. Dwa i pół tysiąca plus szacunek. Hmm. Ciekawe. No i tutaj sobie zapisujemy. Ładnie poszło. Jestem zadowolony z siebie. Po prostu idiolo. Tyle nie ma misji. To jest najlepsze.
I hope you don't mind not shaking hands.
Aha, komórka.
Put a lid on your petri dish.
Speak on it.
This is a friend of yours.
<gasps>
I've got some information relating to your brother. Come to my ranch and I'll explain. It's in Tierra Robada. Cross the Garber Bridge, head south.
Who the fuck is this?
I can't talk right now. Get your ass over here.
Mom's always told me not to talk to strangers.
And look what happened to the bitch. Now, if you want your brother to go sleep tonight with his smoking hat, get your ass over here.
O kurwa, ty patofonie, ty! Ja cię dojadę. Dawać mi Uriziel, już.
Goodbye.
Hello.
Dawać mi Uriziel. No nie ma może Uriziela, ale mam taką katanę, o. Może się przyda. Ale proste ataki tylko umie. O, nie, jednak coś, patrz. O, o, ale kombo! To będzie kombo, patrzcie. Takie o, o, o. Dobra, ale ja w tym momencie kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. W następnym odcinku.
Co?
Hello?
Yo, it's Jethro, man. Listen, me and Caesar have used our contacts to, like, get a wish list of cars. But we'll need to turn them around real quick, dude.
Hmm.
Now, there's a showroom round the block that's come up for sale. And I thought it would be a good idea to make things look as legitimate as possible.
Hmm.
Yeah, that's a great idea, man. I'ma look into it. I'ma holla at you.
O, mamy dwie misje teraz, dobra. Co się boicie? Ja mam tylko katanę. Nie bójcie się. Tak, tak i tak, dobra. Ale ja w tym momencie żegnam się z wami. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie i widzimy się za tydzień w kolejnym G T A. Daj tą katanę, tak o. Lepiej wyglądasz. Trzymajcie się na razie. Hej! Ja, ju, ła, ła, siach, ju, tak, siema.